Jak przelać z konta na konto bitcoiny. To także...
No ale to się zmienia oczywiście, trzeba powiedzieć, że się zmienia, bo mamy już coraz więcej sklepów, które akceptują bitcoiny, coraz więcej.
Mhm. Tak, ale to elektroniczne raczej tam jest jakiś, powiedzmy, jakiś chirurg, czy tam dentysta akceptuje, jakiś może fryzjer, ale to są wyjątki, prawda? Natomiast większość...
No ale Klodzie, ale nie można powiedzieć, że wyjątki jest dzisiaj, ale jutro się już sytuacja może zmienić, prawda?
Może, oczywiście, że może, ja nie mówię, że nie.
Także to nie można powiedzieć, że to jest, wiesz, dzisiaj jest taka sytuacja.
Im więcej lokalnych walut, takich pomysłów jak Bitcoin, tym lepiej. Tym lepiej, To oczywiście, to trzeba pochwalić, bo niezależnie od Fedu, niezależnie od tego systemu, to póki co, bo nie wiemy, nie znamy tego backdoora, twórców, może faktycznie tym twórcą był jakiś uczciwy człowiek, naprawdę tak zwany white hat, który haker taki, no nie wiadomo, zobaczymy.
Tak, tak.
Także dziękuję Ci, Karolu, bo mam kolejne telefony.
Dziękuję.
Dzięki. Odbieram kolejny telefon. Także wybaczcie mi tutaj audycja, jak mówię, jak będzie, chcecie o Fedzie,
No, mogę jeszcze o bitcoinach?
to jeszcze trochę sobie powiemy.
Bo
Tak, Antyszwedzie, o bitcoinach sobie powiemy. Ja tutaj tylko jeszcze powiem, że dzisiejsza audycja tak, miała być o Fedzie, ale zawsze audycje Teorii Chaosu są luźniejsze. Słuchacze mają prawo głosu, mają dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia, też o energetyce, o różnych sprawach. Także myślę, że to nie jest audycja, która jest tylko i wyłącznie w jednym temacie. To są podcasty. Do tego są podcasty. Ja już obiecałem, że będę nagrywał podcasty. Na razie nie jest to proste, bo naprawdę wymaga to mnóstwo czasu, ale troszeczkę o Fedzie jeszcze sobie na pewno powiemy w tej chwili. A w tej chwili jest z nami Antyszwed i chcesz powiedzieć o Bitcoinie.
no tak, ostatnio zamknięto Silk Road, ten główny, w ślad za nim...
No to już chyba 2 miesiące temu.
Słucham?
2 miesiące temu chyba jakoś tak.
No właśnie, w ślad za nim zamknięto także inne tego typu portale. No i to spowodowało znaczny spadek bitcoina. Jeszcze chińskie rekomendacje dla chińskich instytucji, żeby nie używać bitcoina, broń Boże, też spowodowały, że bitcoin w zasadzie leci na łeb, na szyję i zresztą też analizy takie, no wiesz, ludzie tam analizują na podstawie czystych takich danych i wykresów, też wskazywało, że jest to bańka spekulacyjna w dużej mierze, ale Bitcoin ma w sobie takie reguły, które wytyczają, no wiesz, tego miningu, czy tam kopania tego bitcoina.
21 milionów, prawda? Nie więcej niż 21 milionów tam z groszami.
One właśnie, po pierwsze nie będzie go więcej niż jakaś ilość, a po drugie jest... Nie wiem właśnie, czy dałoby się, tak jak mówisz, fałszować tym backdoorem. Nie wiem, nie znam się na tym dobrze. A jeszcze mam taką uwagę, bo to wychodzi właśnie przy takich audycjach, też wychodziło w dokładce Mapetę, jak on opowiadał o II wojnie światowej, że bardzo fajnie jest, jeżeli mówicie o rzeczach mało sprawdzonych, na przykład o UFO lub o jakiejś tajnej grupie, która gdzieś siedzi, a od razu jak zaczynacie wchodzić na tematy dobrze sprawdzone, jak na przykład historia II wojny światowej albo teraz na przykład właśnie Bitcoin, to już tutaj są pewne rzeczy, które trzeba sprostować.
No <laughs> dobrze, coś źle powiedziałem o Bitcoinie. Czy znamy twórcę Bitcoina?
Nie. No nie, no on się tam ukrywa.
No właśnie.
Znaczy ja też nie jestem specem od Bitcoina, broń Boże, to po prostu
A no nie wiemy, czy się ukrywa. Może to być grupa specjalistów, może być to NSA i równie dobrze. Nie wiemy, kim jest. Jest anonimowy.
wiem, chciałem po prostu powiedzieć to, co wiem, żeby tak była, wiesz, pełnia obrazu, a z Fedem jest ciekawie, bo Fed to jest sprytna instytucja i strasznie dużo jest różnych teorii i ten ruch w Ameryce jest żywy, żeby go jednak ukrócić. A gdzie więcej...
Ja powiem tak, to nie jest sprytna instytucja. Sprytni są ludzie, którzy założyli Fed. Bo to, że Fed dzisiaj, no co tam jest sprytny?
No tak, ale to jest owiane tyloma tajemnicami, że dużo, dużo właśnie się spotkałem zupełnie odczapowych, że tak powiem, teorii na temat, kto tym wszystkim włada.
Bernanke czy Greenspan?
Jacyś iluminaci, Żydzi, Rothschildzi.
No, ja mam nazwiska. Ja mam konkretne nazwiska, więc dzisiaj je ujawnię, kto stoi za Fedem.
A fajnie byłoby sobie uświadomić taki prosty mechanizm i chciałbym, żeby w ogóle ludzie jakby zrozumieli, że to jest w sumie do rozkminienia na sucho, nie? Nie musisz znać żadnych specjalnych spiskowych teorii, ale no mogę?
Nic. Właśnie tak jak tu bankier powiedział, tu czytałem właśnie, zacytowałem Marinera Ecclesa, przewodniczącego naczelnika Rady Rezerwy Federalnej, który powiedział, że oto jest właśnie nasz system monetarny. Jeśli nie, przepraszam, nie, to nie, <laughs> pomyliłem.
Ale nie chodzi mi już konkretnie o Fed, ale patrz, jak masz dług, tak, państwa, to ten dług kto kupuje? Kupują ludzie bogaci, tak, bo biedny sobie nie kupi obligacji, bo go na to nie stać, bo ma ważniejsze sprawy.
Nie, ale nie rozumiem, kto kupuje dług, to nie o to chodzi.
Ale czekaj, czekaj. Nie, chodzi mi o to, że ci ludzie, którzy obsługują ten dług, na tym zarabiają, więc dług jest zawsze redystrybucją.
Tak. Tworzą dług. Tworzą dług. Oni tworzą dług.
Dobrze, ale dług jest zawsze redystrybucją państwowy od biednych do bogatych.
Tak.
Więc jeżeli się mówi, że rozwiniemy programy socjalne po to, żeby dać pieniądze ludziom biednym, to tak naprawdę tworząc te programy,
Inaczej. Nie jest dokładnie tak. Nie. Od biednych, znaczy bogatych biednych, czyli tych takich biednych, ale którzy pracują, to mogę ja się zaliczyć do tego, czyli nie są na zasiłkach, nie są na różnych i oni płacą.
no tak, no tak, daje,
Średnia klasa, najwięcej płaci średnia klasa. Średnia klasa i średnia wyższa. Oni najwięcej płacą.
tak i dzięki rozmaitym też regulacjom się tą średnią utrzymuje w średniości, nie? Oni się nie wybiją, nie wejdą w te, bo mają rozmaite utrudnienia.
Tak. Natomiast ci najniżsi, najbiedniejsi wcale nie płacą. Oni mają zasiłki. No to trudno nazwać, żeby on, wie, on po prostu za darmo coś dostaje.
Ale wiesz, to po pierwsze jest, to wcale nie jest taki duży procent społeczeństwa, a po drugie, no
Zasiłki? W Irlandii to jest jakieś, nie wiem, kilkanaście procent osób.
właśnie.
To jest całkiem dużo.
Kilkanaście, a nie. Co dobra, ale to już, ale myślę, że oni też bardziej na tym tracą niż zyskują tak w rozliczeniu takim ogólnym, nie? Że gdyby coś jednak uwolnić, to oni by.
A oczywiście, mieliby dwa razy tyle. Nawet nic nie pracując, to też stać by było państwo na to, żeby mieli dwa razy więcej. Bo po prostu wszystko, cały system jest niszczony, bo zauważmy, co się dzieje w sytuacji takiej, jak mamy kryzys. Ja nic nie robię, ty nic nie robisz, bo nie ma pieniędzy. I siedzimy po prostu w domu i dłubiemy w nosie. I tak moglibyśmy pomalować dom, moglibyśmy zrobić, nie wiem, płot wyremontować, skopać ogródek, ogródek założyć w siebie, cokolwiek można było, ale nie stać mnie na nic. Tak, że nie mam pieniędzy, ludzie dalej też nie mają pieniędzy, ceny w sklepach rosną. No i powoduje to, że nic się nie robi.
No, wiesz co,
Po prostu siedzimy i tylko tak wegetujemy po domach.
no fajna jest ta opcja irlandzka, ale nie wiem, czy właśnie czy oni dadzą sobie wypuścić to z ręki, bo wiesz, to jest tak sprytnie rozgrywane. To nie jest tak, że oni nagną to do takiego momentu, że nagle ludzie wyjdą na ulicę, tylko tak małymi krokami, nie? I wiesz, ciągle tutaj są wieści, że zaraz 2012 będą wprowadzać FEMA, obozy i tak dalej, a to cały czas jest odwlekane, cały czas dzieje się.
A nie, odwlekane ze względu na broń. Już tutaj przytaczałem, że powoli, powoli tą broń zabierają. No teraz w Nowym Jorku zabierają strzelby, karabiny. I no, <laughs> nikt, policja nie będzie zabierała ludziom broni, bo wiedzą, czym to się skończy, tak? Więc muszą najpierw powoli zabierać te karabiny. Najpierw automatyczne karabiny, później karabiny jak 15 nabojów, potem będą jednostrzałowe karabiny, tak jak w Nowym Jorku, czy strzelby. No, aż dojdą do pistoletów, zabiorą pistolety i wtedy już z nożami sobie poradzą łatwo, prawda, policjanci.
No dobra, ale załóżmy, że to, co mówisz, jest taką super, jesteś do tego przekonany. I czy ty się na przykład przygotowujesz tak na serio, że już masz jakąś tam ziemię, będziesz tam sobie hodował, będziesz taki w miarę samowystarczalny na wypadek, kiedy wiesz, przyjdzie ten moment, że powiedzą albo jesteś w systemie.
Nie ma samowystarczalności, nie ma czegoś takiego. Nie ma.
Wiem, ja wiem, ale możesz mieć pewne zasoby, które ci dadzą to, że będziesz powiedzmy bardziej niezależny, kiedy przyjdą do ciebie i powiedzą, że albo się czipujesz, <laughs> albo do widzenia.
Nie ma czegoś takiego. Ja uważam, nie ma czegoś takiego, musimy razem działać. Jeżeli będziemy się z osobna, każdy z nas osobna przygotował, przyjdą po każdego z osobna i nie mamy żadnych szans. Przyjadą czołgami, przyjadą czymkolwiek. Zobaczcie, Waco, ten David Koresh, oni byli uzbrojeni po zęby, spalili ich żywcem. Z dziećmi, z kobietami, agenci federalni spalili ich żywcem. Po prostu zniszczą nas, zniszczą.
Co myślisz o jakiejś emigracji do Azji na przykład?
Nie, nie ma żadnej emigracji, nie możemy uciekać. Musimy stawić im czoła tutaj, teraz. Nie ma opcji uciekania. Jeżeli uciekniesz, znajdą ciebie i po prostu zabiją. No. Musimy bronić się razem, tak jak była rządy Hitlera. Jeżeli Żydzi i Niemcy, ta opozycja razem by po prostu
No ale patrz, ale to się nie stało.
próbowali walczyć z Hitlerem, mieliby jakieś szanse, ale nie.
To się nie stało, oni tego nie zrobili, a jest dużo przypadków, ludzi, którzy Nie, przed wojną wielu ludzi po prostu widziało, co się dzieje i wyjechało, na przykład do Ameryki.
Oni i wszystkich zabili. I wszystkich zabili później Hitler. Wszystkich zabili. A nie, przed wojną to już za późno. Przed wojną to już było za późno, kiedy już zabrano sklepy Żydom, kiedy już kazano im nosić na ramionach gwiazdy Dawida.
A ja nie mówię, no jak, przecież masa jest życiorysów, i oni to mówią, że widzieli, że na przykład w 34 czy albo nawet 33, jak tam bojówki NSDAP coś robiły, to oni wyjeżdżali.
Tak, ale oni nie protestowali. Tak po cichu, tak zgadzali się na wszystko, zgadzali. Tak jak my się dzisiaj częściowo zgadzamy na to wszystko, czasami nie, jak chociażby akta, były duże protesty, ale po prostu ludzie na razie są tak otępieni, że uważają, że broń to jest zło. Czyli żeby ludzie nie mogą mieć broni. I ci właśnie, ci zwykli ludzie są może nie naszymi wrogami, ale na pewno sprzymierzeńcami NWO. Ci ludzie, którzy mówią, że broń jest zła, bo dzięki temu...
No taką kulą u nogi trochę dla nas, no.
Wielka, tak. Natomiast tutaj w Irlandii widzę, łatwiej mi jest dostać broń w Irlandii jako imigrantowi, niż mi jako Polakowi w Polsce. Polska jest kompletnie rozbrojonym krajem i w Polsce nie ma żadnych szans obrony. To ja od razu mówię. Polska jest po prostu rozbrojona. Natomiast tutaj jeszcze kraje takie bardziej sensowne, jak Irlandia, no już nie mówiąc o Szwajcarii.
A ja uwielbiam to powiedzenie, że jakby się Polakom dało broń, to oni by pod wpływem wódki się pozabijali, tak naprawdę.
Tak, a co Irlandczycy nie piją? Irlandczycy piją podobne ilości. Jakoś się tu nikt nie zabija.
Dobra, wiesz co?
Także to są mity, które są przez globalistów, wcześniej przez komunistów i Hitlera rozpropagowywane, ale to jest też na inny temat broń. Ale to jest dobra rzecz, bo bez broni ciężko nam będzie wygrać cokolwiek. Bo jeżeli, zauważmy, założymy swoje systemy finansowe równoległe do Fedu, to przyjdą po nas.
Mhm.
Przyjdą agenci nawet wbrew prawu. Wbrew prawu, ale uzbrojeni.
A jak mówiłeś często, że są już tajne bronie, jakieś harpy mikrofalowe, coś tam, coś tam, nie sądzisz, że na przykład nasze pistolety mogą się okazać jakieś archaiczne i w pewnym momencie oni po prostu powiedzą, a miejcie sobie tę broń i
Tak. To dlaczego tak się ich boją? Dlaczego globaliści się tak boją broni?
no wiem,
No właśnie, bo nie mają broni przeciwko broni.
ale na przykład jeżeli przestaną, jeżeli będzie ruch właśnie na legalizację broni palnej, to może na przykład z tego wnioskować, że mają coś jeszcze potężniejszego do kontroli, nie? Jakieś.
Jeżeli zezwolą, ale nie zezwalają. Wręcz przeciwnie, Unia Europejska w tej chwili daje takie rezolucje do wszystkich krajów, aby skonfiskować całą broń z Europy. Żeby Europa była, żeby państwa europejskie były bez broni, bezbronne kompletnie.
Ostatnio sobie czytałem na temat mózgu, że wiesz, wysyłasz jakąś falę, powiedzmy, dźwiękową i jesteś w stanie wywoływać zachowania określone ludzi.
Nie wiem, bo to jest pewnie na zupełnie inną audycję, ale są rozmaite środki kontroli tłumów, wiesz, i mógłbyś audycję na przykład przygotować, jakby mogła taka, jakby, ale
Tłumów tak, o tym mówiłem. Było o tym. O, ja nawet puszczałem sygnał ten. Puszczałem cichutko, tak tutaj w radiu był puszczany.
to no chyba pamiętam.
Rok temu gdzieś chyba była audycja.
Właśnie fajnie jest jakby wyobrazić sobie, jakby takie zamieszki mogły wyglądać i też, bo wiesz, bo cały czas się mówi, że kryzys już zaraz coś się będzie działo, a mimo tego, że są symptomy, to nic się nie dzieje. Ja słyszałem, że na przykład o podwyższenie, zaraz podwyższenie albo obniżenie, jeszcze nie pamiętam, odnośnie stóp procentowych, chyba podwyższenie, że wiesz, jeżeli te długi trzeba będzie spłacać po wyższych kwotach, to wtedy to wszystko runie, ten cały system finansowy, więc jeżeli banki centralne podwyższą stopy, to już będzie taki sygnał, że zaczyna się koniec. <laughs> Dobra, wiesz co, ja będę leciał, bo pewnie znowu automatycznie.
Mhm. Dobrze, dzięki Antyszwedzie za tę informację.
No, cześć.
Dzięki. To był Antyszwed. No, dzisiaj audycja z wieloma telefonami, także dzwońcie. Dzisiaj, od dzisiaj jest nowy Skype, teoriachaosu.com, także wpisujcie. Za tydzień będzie też telefon dostępny, więc będziecie mogli już też telefonicznie, także wybaczcie, nie udało mi się dzisiaj, no, długa jest autoryzacja tego telefonu, także teoriachaosu.com, Skype. A ja przechodzę do Fedu. Dzisiaj troszeczkę na różne tematy, ale powiązane ze sobą. Powiązane ze względu na to, że Fed był założony przez globalistów, jest zarządzany przez globalistów i Feda marzeniem jest, aby wprowadzić globalny pieniądz. Globalny, tak, nie dolar, nie zwykłego dolara, a globalny pieniądz.
Halo?
Witaj, jest z nami Sztil.
Cześć.
Witaj, Sztilu.
Tak, bo tutaj poruszaliście sprawę właśnie broni, że Unia Europejska chce zabrać broń, tak?
Tak jest.
I jest taki projekt ustawy, żeby zabrać też po prostu ASG broń, żeby ją skonfiskować i ją zakazać w całej Unii.
ASG?
Airsoft gun.
Tak, znam, ale na ASG zakazać? Tego to nie słyszałem. Przecież to nie, ale to nie można krzywdy zrobić tym.
Broń, zakazać.
No nie wiem, w oko może <laughs> pocelować, to może tak, ale...
Możliwość przerobienia pewnie jakaś jest tej broni.